Mówiliśmy już o tym, że miłość wszystko zakrywa. Mówiliśmy o tym, że wszystkiemu wierzy. Dzisiaj będziemy mówić o tym, że wszystkiego się spodziewa, we wszystkim pokłada nadzieję. Kiedy już nas ktoś zawiódł, zranił, to trudno jest mu ufać, trudno jest wierzyć i trudno spodziewać się tego, co dobre. Jednak przypominam, nie mówimy tutaj o tym, co naturalne. Nie mówimy o naturalnej miłości, o naturalnej przyjaźni. Mówimy o tym, co pochodzi od Boga. I co to znaczy, że miłość wszystkiego się spodziewa, że pokłada we wszystkim nadzieję. Tego samego słowa, czasownika, używa apostoł Paweł, pisząc do Tymoteusza w pierwszym liście, w czwartym rozdziale, dziesiątym wersecie i pisze tak. Złożyliśmy nadzieję, czyli właśnie spodziewamy się, ufamy Bogu żywym, który jest zbawcą wszystkich ludzi, zwłaszcza wierzących. To właśnie ta nadzieja, to zaufanie, które my złożyliśmy w Bogu, jest tym, co teraz ma się przejawiać w naszych wzajemnych relacjach. Ale najpierw wróćmy do tego, co to znaczy w naszej relacji z Bogiem, czego my się spodziewamy, w czym ufamy. Ufamy, że Bóg przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy, że przebacza nam nasze grzechy, że nas oczyszcza, że nas zbawia i że daje nam życie wieczne. Od tego wszystko się zaczyna nasza relacja z Bogiem. Ale potem, nawet jak coś idzie nie tak, zasmucam Go, yy, żyję niezgodnie z Jego oczekiwaniami, to On jest zawsze otwarty i łaskawy, żeby wyciągnąć do mnie ręce, żeby mi przebaczyć, żeby mnie poprowadzić, żeby mnie przemienić, żeby yy, zmienić daną sytuację. Moje zaufanie i moje spodziewanie się tego, co dobre od Boga, dotyczy też moich problemów, trudności, cierpienia. Wszystkiego tego, przez co przechodzę i nie mogę sobie z tym poradzić. Przychodzę do Boga i Mu ufam. Ufam Mu, że On może zmienić każdą sytuację, że On ma moc. Ufam Mu również w kwestii moich własnych słabości, tego, z czym ja sobie nie radzę. Ufam Mu, że kiedy upadam, On mnie podniesie. Ufam Mu, że kiedy grzeszę, On mi przebaczy. Taka jest moja relacja z Bogiem, oparta właśnie na złożeniu tej nadziei w Nim, zaufania, oczekiwania, spodziewania się tego, co dobre od Niego. I tutaj apostoł Paweł mówi, taka ma być wasza wzajemna relacja. Jeśli ja tego oczekuję od Boga, w oparciu o Bożą miłość, o tą, o której właśnie mówimy, to ja też mogę W oparciu o tą miłość, która jest we mnie, mieć taki stosunek do innych ludzi, do tych, z którymi mam wspólnotę. Co to znaczy w praktyce? Zacznijmy o to, od tego, co to nie znaczy. Kiedy nie spodziewam się tego, co dobre, kiedy nie pokładam nadziei w tym, że sytuacja się zmieni, wtedy przy najdrobniejszym upadku, potknięciu się, zranieniu, który, które spotyka mnie od innych ludzi, ja się odcinam, skreślam. Nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Nie, nie daję nadziei. Ileż to razy my mówimy, o, dla niego nie ma już nadziei. O, to kolejny raz się powtórzyło, to, to już się nigdy nie zmieni. Ten człowiek już zawsze taki zostanie. I po prostu odwracamy się. Stronimy. Nie chcemy mieć z tym nic wspólnego, bo nie chcemy być zranieni, bo nie chcemy patrzeć na takie zachowania, nie chcemy mm, mieć do czynienia z grzechem, nie chcemy y, mieć społeczności z ludźmi, którzy postępują źle. I zrywamy relacje. Odchodzimy, uciekamy. Może czasem nawet nie dlatego, że sami mieliśmy takie doświadczenie, ale ktoś inny miał i nam naopowiadał. I my nie chcemy mieć z tym człowiekiem nic wspólnego. Czy taka jest miłość Boża? Czy właśnie tak Bóg nas traktuje? Że nie chce mieć z nami nic wspólnego, nie chce mieć z nami społeczności, odcina się zawsze wtedy i już wtedy, kiedy pierwszy raz Go zranimy. Nikt z nas nie miałby dostępu do Boga, gdyby tak było. A mamy dostęp do Niego wciąż i każdego dnia. Wciąż na nowo On otwiera się dla nas i pozwala nam do siebie przychodzić. I tu o takiej miłości jest mowa. Skoro ufam, że Bóg ma moc mnie zmienić, że ma moc przemienić moją sytuację, ma moc mnie wyprowadzić z upadku, ma moc mi przebaczyć i chce mi przebaczyć, bo mnie kocha, to dlaczego ja nie mam takiego stosunku do innych ludzi? Dlaczego nie daję im szansy? Dlaczego skreślam ich? Dlaczego odwracam się od nich? Czy to jest miłość Boża? Ja wiem, my siebie chronimy, wszyscy tak robimy. Ale to właśnie do nas jest napisane Słowo Boże. To właśnie dlatego my otrzymaliśmy takie polecenie i takie określenie Bożej miłości. I to właśnie dlatego Duch Święty wypełnia nas Tak bardzo, że przejawia się przez nas owoc miłości. Iluż to chrześcijan, i w tym właśnie byli Koryntianie, dywaguje na temat Ducha Świętego i Jego mocy i chce więcej tej mocy i szuka więcej tej mocy i mm, chwali się darami Ducha i rozróżnieniem i różnym, różnymi możliwościami, które daje, ich, daje im Duch Święty, a nie rozumie w ogóle, że obecność Ducha Świętego przejawia się właśnie w takiej miłości. Dlaczego tak ma być? Dlatego, że bez takiej miłości nie będzie wspólnoty między ludźmi, nie będzie wzajemnych relacji. Bardzo szybko będziemy obrażeni, odwrócimy się jedni od drugich, bo my tacy jesteśmy, jesteśmy słabi, nikt z nas nie jest doskonały, nikt z nas nie postępuje idealnie tak, jak tego się od niego oczekuje. No dobrze, a co to znaczy, kiedy mam taką miłość? Kiedy chcę ją okazywać innym, kiedy chcę wyjść do kogoś z miłością, która właśnie wszystko się, wszystkiego się spodziewa, we wszystkim pokłada nadzieję. Wtedy, bez względu na to, gdzie jest ten drugi człowiek, jak się zachowuje, co robi, może nawet jest bardzo głęboko w grzechu, ja pokładam nadzieję. W kim? W Bogu, że będzie działał w życiu tego człowieka, że będzie go przemieniał, że jest szansa, na pewno jest szansa, ja się tego spodziewam, ja na to czekam. Tak jak w przypadku moich własnych dzieci, tak? Iluż to rodziców gdzieś tam czeka i płacze, że jego dziecko mm, zejdzie ze złej drogi, że wróci tam, gdzie powinno być, że odnowi się ich relacja. Tak? Czekamy na to, nie mówimy, oj, to już nie jest moje dziecko, ja nie chcę mieć nic z tym wspólnego. Nie, bo nie robimy tego, bo miłość jest w nas. I właśnie taka sama miłość powinna być w naszych wspólnotach. Mam nadzieję. To, jak ja się czuję, czy ja zostałem zraniony, czy potraktowany źle, czy wydaje mi się, że ta osoba już trochę przegina, to nie ma takiego wielkiego znaczenia, to nie ja jestem ważny, ważna jest ta osoba. Więc wyciągam do niej rękę, więc jeśli ją tak kocham, to jej chcę pomóc. Więc jeśli ją tak kocham, to jej przebaczę, to ją zmotywuję, zainspiruję. Taki będzie efekt takiej miłości. No dobrze, powiecie, ale przecież jest napisane i też właśnie do Koryntian Paweł pisze w piątym rozdziale, w jedenastym wersecie, żeby nawet nie mieć społeczności, przyjaźni, nawet nie jeść. I to oznacza właśnie, żeby nie, nie mieć tej więzi, tej wspólnoty z kimś, kto żyje w grzechu i tam wymienia konkretne grzechy. Co to znaczy w świetle tego, o czym powiedziałam?
Tak, to znaczy, że miłość to nie jest tolerancja i akceptacja grzechu. To nie jest y, przyzwolenie na złe, niewłaściwe, grzeszne zachowanie. Ale to nie polega na tym, że ja tylko osądzę to, odetnę się i nie chcę mieć nic wspólnego. Ale miłość skonfrontuje tego typu zachowania i nie da im przyzwolenia. Paweł mówi tutaj o tym, że przyjaźń taka, że o, nic się nie dzieje, ty zdradzasz swoją żonę yy, na prawo i lewo, ale ja jesteś moim przyjacielem, kumplem, jest super, o tym w ogóle nie wspominajmy. To nie jest przyjaźń i to nie jest miłość. I o tym tutaj jest mowa. Miłość wyjdzie do takiej osoby, pomoże jej, pokaże jej, że robi źle i będzie to robić tak długo, jak tylko to będzie możliwe. Bo właśnie taka jest miłość. Wiecie, ja wiem od samego początku, kiedy rozważam te cechy miłości, wiem, że one przekraczają możliwości nasze takie zwykłe, ludzkie, naturalne, tak jak mówiłam. Ale sama w swoim życiu oczekuję tego, że Bóg będzie mnie taką miłością do ludzi wypełniał. Że tym samym to nie ja i moje oczekiwania i moje ego będzie najważniejsze, ale najważniejsze będzie yy, wprowadzenie tego Bożego pierwiastka, tego duchowego pierwiastka w życie ludzi. To może zrobić tylko miłość. Ta miłość, o której tutaj jest mowa. Zachęcam Was do Waszych rozważań. Jeszcze będziemy mieć kilka i zakończymy cały ten, ten cykl rozważań. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli oglądacie. Prześlijcie komuś, kto potrzebuje właśnie zastanowić się nad tym. Myślę, że to jest niezwykle ważne. Często ten hymn o miłości traktujemy jako jakąś poezję, ale tak nie jest. To są bardzo praktyczne wskazówki dla ludzi, którzy chcieli żyć według ducha, którzy chcieli być chrześcijanami.